Bo oto chciałem przedstawić Państwu miejscową gwiazdę kulinarną, znanego szefa z Lofotów, Mareno. How are you? Nice to see you. Mamy tu wspaniałego dorsza i pokażemy teraz Państwu z niego najsmakowitsze kąski. I will try to say what is this and you have to check me. To jest, proszę Państwa, policzek. This is cheek, yeah?
Yeah.
Pochodzi stąd właśnie. To się wycina ręcznie, smakuje wspaniale. To jest ikra. This is raw, yeah?
Yeah.
To jest ikra. Tutaj mamy języczki z dorsza. And aha.
You find them inside their tongue.
This is exactly from here. A tutaj mamy wątróbkę.
Liver.
The tran is from liver, yeah?
Yeah. Yeah. Yeah.
Wątróbka wytapiana zamienia się w zmorę wszystkich dzieci, mianowicie w tran. A tutaj mamy dwa gotowe dania, które Mareno zrobił. To jest, this is cheek, yeah? This one.
No, that is cheek.
A, that is cheek. To jest policzek, a to jest języczek. To zostało usmażone w cieście. Mareno wyczarowuje z tych dorszowych kąsków różne wspaniałe rzeczy i specjalnie dla nas coś ugotuje. Let's go to the table. I heard that you want to cook something special for Polish audience.
Yes.
This is aquavit, Norwegian aquavit. To jest, proszę Państwa, miejscowy destylat z północy Norwegii.
Makłowicz from the north of Norway.
Is it gravlax, yes?
Yeah.
Is it called gravlax? Yeah. Surowy, marynowany łosoś z solą oraz koperkiem, który trzyma się we własnym sosie razem ze skórą przez kilka dni. So, let's make a dish.
Yeah.
To teraz trzeba położyć najpierw skórą do spodu, najlepiej na grillowej patelni. Czuję, że teraz na patelni wyląduje akwawit. Now flambé, yeah?
Yeah.
Oh, this is nice.
Der kom det. <laughs> Flambé. Vi tar og det er bra stenger her.
Przepięknie pachnie. Is it almost ready, yeah?
Ja.
Proszę Państwa, to już jest w zasadzie gotowe.
Ready.
Okej. Musi się ten sosik bardzo ładnie na rybie znaleźć, to się też stało.
Skal vi se om jeg får den. Ah!
Pretty nice. Proszę spojrzeć, jaki ma piękny kolor. To w środku nie jest do końca przesmażone. Pamiętajcie Państwo, żeby zbyt długo nie smażyć świeżej ryby.
Det er ikke mer i.
Fantastic. May I try it?
Yes, you try.
Can you give me a piece?
Yeah.
Jak już tu Państwo będziecie, to nie odmówcie sobie przypadkiem kąpieli w takich drewnianych baliach, pod którymi palone jest drewnem, a wystawiane są na zewnątrz niezależnie od pory roku. Piękne życie jest w Madrycie, ale na Lofotach też. Kłaniam się nisko. Do widzenia.